Twoja PS5 od dłuższego użytkowania jest w środku zakurzona, chcesz ją otworzyć, ale boisz się, bo nie wiesz, jak to zrobić. W tym materiale Ci pokażę, jak to zrobić i bezpiecznie ją w środku wyczyścić. Jak widać, nasze PS5 już znajduje się w pozycji leżącej. Bardzo jest charakterystyczne tutaj logo konsoli PS5, ponieważ tu właśnie za ten róg chwytamy i ciągniemy po prostu w swoją stronę do tyłu. Czyli pierwszy panel mamy już ściągnięty, odwracamy ją na drugą stronę i wykonujemy tą samą czynność, ale już od prawej strony. Też panel ciągniemy do tyłu. Jeżeli macie sprężone powietrze, z Action bardzo polecam, 8-9 zł. Stawiamy, przeczyszczamy. Nie będę, słuchajcie, długo tego czyścił, z tego względu, że ostatnio już ona i tak była przeczyszczona, nawet już nic nie wylatuje. Złożenie, słuchajcie, jest też to bardzo proste. Podkładamy panel, ciągniemy do przodu, odwracamy. Charakterystyczne logo PS5. Stawiamy, też ciągniemy do przodu i nasza PS5 jest wyczyszczona, zamknięta bezpiecznie. A więc to tylko na tyle. Do zobaczenia, siema, cześć.